Jest bez zmian chyba. Znaczy zmiana jest taka, że nie ma ogniska! Wow! Wow!
Zawsze kumpla uratuje.
But you can't kill someone with the beanbags in this game, I guess. It's only an animation. Come on! What the f...
Kurde, kuniu. Powiedz ty mi, jak my teraz wrócimy na brzeg? <gasps> Nie!
Ja zadam ulubione pytanie. Kto jest głodny?
Ja!
No i kurwa, lecimy.
Kurwa, żarełko!
Się robi.
Palę gala do prawej. Gala weszła.
Nie!
Kocham cię, Izak!
O, o.
Ja pierdzielę, nie trafił w wodę! Nie trafił w wodę! Jak? Eee!
Dobra, ale najpierw chyba robimy rzut na...
Tak, niestety najpierw tak. Czy najpierw wam spada?
Czy wstajemy na K8? Co to nieważne.
Co moim zdaniem zawiodło na Nuke'u? Nie, znaczy wydaje mi się, że było dobrze, tylko Izak Obacz po prostu musi trochę pracować nad komunikacją, aimem, ogarnięciem mapy, pozycjonowaniem celownika, ekonomią, jakby pilnowaniem ekonomii, na pewno strzelaniem z pistoletów, no na pewno trzeba poćwiczyć się fliki z AWP, spoty granatów, spoty smoków, spoty flashów, no jakby pozycjonowanie też jest dość ważne. Planty bomb w odpowiednich miejscach i potem postplant jeszcze, żeby się odpowiednio ustawić. Trzeba ogarnąć troszeczkę odbijanie bomby, bunny hopowanie, no i spray control to też jakby to się przydało, żeby tego spraya trochę ogarnąć i oczywiście robienie killi. No jakby i to wszystko. Jakby to wszystko dopiąć, to myślę, że byłby win. A tak to nie ma wina.
Koleś. Przynajmniej nie straciłem żaru, okej? Jest pozytyw.
Nie będę taki. Zasłony, please. Co? Zasłony. Co się stało? Ja pierdolę! Kurwa, nie zauważyłem. Boski spiral, ja jebie.
Aha. Kurwa, panowie, auta zamknęliście! No co wy odpierdalacie, no?
Na górze. Powalony na górze. Zabiłem.
Pozdrawiam.
Jeszcze jeden. Bez kewa, bez kewa jest. O!
Nice.
Dobra, koniec. Po prostu go mi i kończysz, no. Krótka piła. A. Taka sytuacja.
Nie, kurwa, co ja zrobiłem?
Mama!
Elo.
Jaka paruwa!
Po lewym siunąłem.
O kurde.
Kurwa.
Ty, ja się go boję, mam taki movement, że to jest słuchaj nie dla mnie.
Dobra. Gotowe jedzonko.
Kurwa.
Wszyscy po trochę, żeby nie... Ja pierdolę.
A, sprytne. Nie wiedziałem, że to tak działa. Ej, kurwa. What the fuck? Kto to podpalił?
O, nice.
No to...
Krypton palisz.
Podejrzany numer dzwoni. Co się dzieje? Poczekajcie. Tak?
Witam serdecznie. Z tej strony Alicja Kołodziej.
Proszę pani, ja nie wiem, w jakiej temperaturze mogę ten miód do herbaty dawać?
Proszę poczekać, to zajmie tylko chwilę.
Dobra.
W strefie, pierdolę. Zajebał mi.
<laughs> Położyłeś zaklęcia specjalnego.
Haha, i co? Frajerze, nie mam już tam dawno. Haha.
Może ktoś jest księdzem.
Chłopaki, kto chce herbatkę?
Kurwa mać, herbata?
Takie kurwa rzeczy.
Jean? Penta? No daj dla kolegi. No weź. O kur...
A Porsche jest dla bogoli czy dla biedaków?
Dla bogowusiów.
<laughs> Dla bogoli, tak?
Wujek, Graj z tatą, a nie chwal się samochodem.
no. no właśnie, czytaj No właśnie.
I widzisz?
Błagam, nie zepsuj mi gry.
Kupiłeś jajka, a wystarczyło puknąć kurę. I miałbyś jajka. <laughs>
Shit again. Jej! Woohoo! Jej! Woo, woo, woo.
To ile to będę ładował? Ile? Ile? To naprawdę się tak długo ładuje?
Ale to dobre było.
No co jest?
No gdzie... Przepraszam, ja myślałem, że to będzie taka dłuższa walka.
No! Puść! Puść mnie, gnoju!
Ja pierdolę. No i tak się powoli gra z widzami właśnie. Kurwa!
W sklepie Warzona, kurwa, nie powinny być skiny do kupienia, tylko konsultacja, kurwa, z psychologiem. Zamiast karnetu powinien być jakiś abonament do psychologa po prostu, gdzie sobie odblokowujesz kolejne tiery na kolejne spotkania. Taka jest prawda o Warzone.